Cześć, witamy. Zapraszamy Was do naszego garażu. Przed Wami kolejna nowość.
Pokażemy Wam Z trójkę. Znowu to będzie jeden osiem, natomiast no, ono będzie szybsze niż inne. A czemu szybsze?
No zobaczcie sami. Jezus Maria, chyba czerwone. No czerwone i dlatego szybkie.
Czerwone są szybsze.
No to witamy jeszcze raz.
Cześć.
To może przez dach.
Na szczęście.
Dzisiaj tak postanowiłem zrobić mały sprawdzian Tomkowi.
Słucham.
Nauczony?
Całą noc się uczyłem.
Zobaczymy. No to zaczynamy. Yy, rocznik?
dziewięćdziesiąty siódmy.
Silnik?
jeden osiem, podstawowe sto szesnaście koni, sprawdzony dobry silnik.
Czyli fajny.
Tak.
Tak jak już było na poprzednich filmikach.
Dokładnie.
Yy, no teraz taka ciekawa rzecz, kolor?
Czerwony, Hellrod, najszybszy.
Najszybszy. No, fajny kolorek, ładny. Yy, przebieg, bo to też istotna sprawa dla, dla większości.
E, przebieg jest niski, sto sześćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów.
sto sześćdziesiąt siedem. Z ciekawszych rzeczy?
Z ciekawszych rzeczy, jak dla mnie, klimatyzacja. Fajna rzecz, przydaje się dla niektórych niezbędna, dla innych mniej konieczna, to już sprawa indywidualna. E, akcesoryjny bagażnik na klapie. E, fajna rzecz, można zwiększyć tą przestrzeń, można powiedzieć przestrzeń załadunkową, dopakować coś na wakacje, można założyć zwykłą torbę, założyć e, akcesoryjne walizki. Duży windshot na, za fotelami. No i tak podstawowe wyposażenie.
Co jeszcze? Tapicerka. Tapicerka.
Tapicerka też ciekawostka, bo jest w pełni materiałowa, rzadko spotykane, nie grzeje się na słońcu, wygodnie się siedzi, jest, jest fajnie.
Tak, tak. To jest bardzo, bardzo fajny patent. Jeśli chodzi o stan dachu,
Dach jest perfekcja, żadnych nacięć, przetarć, nowa pleksa jest z tyłu włożona. Pokażę Wam to na zdjęciach. Dach ładnie tutaj dolega do szyby, wszystko jest oryginał, w stanie perfekcyjnym.
oryginał. Fajnie. Yy, Szyby? Oryginał.
Szyby oryginał.
Już tu zerknąłem sobie do ściągi, bo no, trochę muszę.
Trochę mi podpowiadasz, widzę. Na tym teście.
Słuchaj, zależy mi na dobrej ocenie. <laughs> Felga?
Felga siedemnastka, styling trzydzieści dwa. Fajnie komponuje się z tym autem, bo ono stoi na zawieszeniu M-pakietowym, jest niższe o dwadzieścia milimetrów od serii, nie traci na komforcie, a dużo lepiej auto wygląda.
Tak. Tak, tak. Zawieszenie, tak jak Tomek wspomniał, to typowy M-pakiet. To jest seria tutaj. No to może jeszcze teraz, Tomek, stan blacharski?
Blacharski, no można powiedzieć, jeśli pod kątem rdzy jest stan idealny, nie znajdziecie żadnej korozji. Dla perfekcjonisty można wyciągnąć kilka wgniotek, nie ma uszkodzeń lakierów w tych wniotkach, są to takie typowe bojle do wyciągnięcia metodą P D R, no też lata użytkowania.
Mhm.
Przede wszystkim ogromny plus, auto jest, można powiedzieć, prawie całe w oryginale. Mówię prawie, bo odświeżona była przed montażem bagażnika tylko tylna klapa, ona ma drugą warstwę lakieru, bez gipsu, po prostu jest dwieście mikronów na tej klapie, reszta jest w pełni oryginał.
Jak na tyle lat, można powiedzieć dziewięćdziesiąt pięć procent oryginał lakier.
Ciężko znaleźć, szczególnie Z trójkę.
A te wgniotki, te wgniotki, słuchajcie, w każdym mieście obecnie jest fachowiec, który się tym zajmuje i co ważne, zostanie Wam oryginalny lakier. To, to też jest istotna sprawa. No i to auto jest dobrą bazą na takiego klasyka do trzymania w garażu.
Dokładnie.
Fajnie, cieszy, cieszy oko.
Pokażę Wam go na fotkach.
A stan techniczny?
Przejechaliśmy się bez zastrzeżeń. Eee, całe wyposażenie jest sprawne, napęd nie buczy.
Napęd?
Co tu więcej mówić? Sprawdzimy tylko klimatyzację, bo ona nie była uruchamiana. Eee, za chwilę do niej podejdziemy. Natomiast fotele, szyby, no wszystko jest sprawne.
Czyli co? Walizka i romantyczny wyjazd.
Na wakacje.
A, można by się skusić.
Razem? <laughs>
<laughs> Teraz, moi drodzy, ostatnia kwestia. W sumie to bardzo ważna kwestia. Cena. <laughs>
Cena moim zdaniem bardzo dobra jak za taki egzemplarz, dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca. Otrzymujecie w tej cenie auto zarejestrowane z O C, przeglądem, można wracać na kołach, faktura V A T marża, nie płacicie podatku P C Z, czyli tych dwóch procent. Po prostu wsiadacie i jeździcie.
Przyjeżdżacie i odjeżdżacie.
Dokładnie. W pakiecie dostaniecie od nas winko na wieczór, standardowo już można powiedzieć. Co, wsiadać, ściągać daszek, jeździć i, i cieszyć się tym.
No, zapraszamy. Zapraszamy, po, porozmawiamy, pooglądamy, pośmiejemy się, <laughs> tak jak zawsze.
Dokładnie.
No to co? To chyba wszystko.
Dokładnie. Zapraszam Was do...
Yy, słowem oceny dla Tomka, no to szóstka i dwie klasy do przodu.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Piąteczka.
Co jeszcze powiem do auta? Trzy kluczyki, książeczki serwisowe, wszystko w pakiecie dostajecie, także no jest, jest pełen komplet do tego auta.
Fajny sprzęt, będziecie latać. A ten kolor to naprawdę wchodzi.
Mateusz, co z tą klimatyzacją? Działa?
Yy, powiem Ci, yy, no sam zobacz, klimatyzacja mrozi, naprawdę mrozi niesamowicie. Ja nie mogę wytrzymać, musiałem skoczyć po kurtkę i po herbatę. Smacznej herbatki.
Smacznej herbatki.